To dzisiaj jestem z Moniką Zieliński. Monika też jest Polką ze Stanów, tak jak ja.
Dokładnie.
Tylko że ja nie jestem Polką, ale, ale wiecie, o co tutaj chodzi. I będziemy dla was próbować trzy różne burgery. Oczywiście nie wszystkie trzy od razu. Nie, nie możemy zjeść trzy burgery w jeden dzień. Znaczy możemy, ale <laughs> po prostu chcemy zobaczyć, jak dobre polskie hamburgery są dla Amerykanów, tak jak my.
Ja mogę. Ja osobiście kocham burgery, więc kiedykolwiek mam okazję spróbować, to jestem bardzo chętna do pomocy. <laughs> Bardzo się ucieszyłam, kiedy Dave mnie zaprosił, żeby właśnie nagrać ten filmik i mam nadzieję, że wam się też spodoba. Polacy się ze mnie trochę śmieją, że ja zawsze gdziekolwiek jestem, zamawiam burgery, bo ja po prostu osobiście nadal kocham burgery. Nie wiem, ile burgerów zjadłam w życiu, ale na pewno bardzo dużo, <laughs> więc jestem taką ekspertką w burgerach i myślę, że spróbujemy bardzo fajne, ciekawe może burgery, które jeszcze nie próbowałam. Zobaczymy.
Zobaczymy. I wy też zobaczycie.
Będziemy próbować trzy rodzaje burgerów. Będziemy porównywać i porozmawiamy po prostu sobie, czy nam się spodoba, jakie są sosy, dodatki, bułka i co najważniejsze w burgerze.
Pierwsze miejsce, gdzie idziemy, to idziemy do Pasibusa. Drugie miejsce to idziemy do...
Bydło i powidło.
Tak, i to jest e, mniejsza restauracja, to nie jest takie, to nie jest sieć, tak jak Pasibus. I trzecie miejsce to prawdopodobnie będzie jakiś taki, wiesz, taki tani hamburger z jakiejś budki. To zobaczcie, na dworcu, tak, taki, taki typowy burger z lat dziewięćdziesiątych.
Na dworcu. <laughs> Może będzie najlepszy. <laughs>
Mam nadzieję. Zapraszamy na odcinek. <laughs>
Yeah. E, więc zaczynamy z pierwszym burgerem.
Tak, Pasibus.
To było twój pomysł, polecenie.
Tak.
Bardzo chciałeś spróbować.
To jak ja myślę o polskich burgerach, to zawsze myślę o Pasibusie. I oni mi nie płacą, żeby tak powiedzieć, ale, ale tak to jest.
<laughs> No jeszcze nie spróbowałeś, więc okej. Okay. Ja chciałam spróbować klasik, taki mały, a ty zamówiłeś, jakie to było?
Um, to jest jakiś os z oscypkiem albo coś takiego? Tak to wygląda.
Wow, i to jest ten mały?
To jest ten mały, tak, tak.
Okej, dobrze, że musisz pokazać do kamery.
I wiesz, teraz... I wiesz, ludzie mówią, że w Stanach to porcje są duże, ale ja myślę, że w, że w Polsce te, te porcje też są duże.
W Polsce?
Nie wiem, czy widziałaś kiedyś takie mega duże kotlety, że są takie olbrzymie.
Czasami tak, no. O, tak jak twarz.
To, co ja uważam, jest ciekawe, że w Polsce te bułki są prawdziwe bułki. A w Stanach tak, tak, takie miękkie.
Tak, nie takie burgerowe, takie.
A ten to jest taki porząd, porządna bułka. Jak to...
Mam wrażenie, że się strasznie ubrudzę.
No, tak to...
<laughs> Ale to nic, bo tak to jest, no.
Bo tak się je amerykańskie jedzenie, że trzeba się obrudzić i cali brudni.
Tak. No, a tak mój zwykły burger wygląda.
Mhm.
Dużo keczupu, to to jest plus.
Okej, to co, próbujemy?
No, dawaj.
Mm, dużo sosu, no, to jest dobra.
No.
Mm.
Mm.
Okej.
<laughs> Mhm.
Mhm. Dobra.
Mhm. Pierwsze wrażenie bardzo dobre.
Mm.
Bułka jest miękka. I to mi się podoba.
Jest miękka, ale nadal nie jest aż taka miękka. Tak jak powiedzmy powinna być. Ja, ja zawsze mówię, że te burgery w Polsce ogólnie mi lepiej smakują i niż w Stanach i myślę, że ja lubię te polskie burgery, ale zawsze mówię, że to nie, nie wiem, czy to jest prawdziwy burger, bo ja uważam, że prawdziwy amerykański burger to jest, są, to jest takie śmieć, śmieciowe jedzenie, to nie jest jakieś mega dobre.
Mhm. No trochę tak.
Po prostu nie masz czasu zamówić dobre jedzenie, to jedziesz masz szybko i wtedy jesz jedną ręką, jak prowadzisz <laughs> samochód.
Coś na szybko.
To jak nie możesz zjeść burgera jedną ręką, to, to akurat bym chyba mógł zjeść jedną ręką, to było ok.
No nie wiem. Dziękuję. Mięso jest dobre.
Mm, mhm.
Mm, Cebula jest, to jest plusem dla mnie. Nie wiem jak twój.
Już nie wiem,
Co tam masz?
jest jakiś oscypek, ale nie wiem.
Twoim. To ser jest po prostu.
Tak, i to jest bardzo polskie.
O, ale właśnie, ja nie mam sera w moim.
A, no widzisz.
To jest y, minus, <laughs> że chyba trzeba zamówić y, tak dodatkowo albo y, burger właśnie z serem.
Mhm.
Że to nie od razu jest tak automatycznie z serem.
Mhm. Ale w Stanach tak samo jest, że, że zawsze więcej płacisz, jak chcesz ser.
No. I te składniki są takie świeższe, bym powiedziała, że w Stanach mam wrażenie, że długo leży w lodówce gdzieś albo nie jest tak, nie, nie przypomi- tak trochę przypomina tych składników, ale nie do końca.
Mhm. Tak. To mi się podoba, że w Polsce, nawet jak to jest powiedzmy amerykańskie jedzenie, chińskie jedzenie, meksykańskie jedzenie, to nadal to jest polskie jedzenie. No, oni wiedzą, co Polacy lubią, dlatego uwielbiam Polskę, przez to, że wszystko, co tutaj zamówię, jest bardzo polskie i, i oni wiedzą, co mi smakuje. Ja nie wiem, jak ty to masz, ale...
No, do, dopasowane jest na pewno.
Aha. Mm-hmm. Mało warzyw, myślę, w moim, ale to jest chyba, tak powinno być.
Mhm.
Mm.
Lubisz pikantny ketchup? Czy nie przepadasz?
Lub ja, ja ogólnie lubię polski ketchup. Teraz byłem w Hiszpanii i ketchup, blach, taki słaby, tani ketchup, a tutaj w Polsce to oni wiedzą. Ja myślę, że Polacy powinni wygrać nagrodę Nobla z ketchupu.
To nie. Mhm. Nagrodę.
No, ale w Stanach to każdy ketchup tak samo smakuje.
Mhm, to prawda. Bez względu na markę.
Tutaj to, że... Mhm. A tutaj to po prostu, wiesz, każda firma inaczej smakuje.
I każdy ma swój ulubiony też.
Mhm.
Ale właśnie z, e, z majonezem jest dziwnie, że tutaj nie kładą na kanapki.
Mm.
Ja uwielbiam majonez na kanapki, a tutaj tylko do sałatki.
Mhm.
No to jak oceniasz ten burger?
Mm. Mi smakuje. Myślę, że on jest taki mm, dosyć podobny do amerykańskiego burgera.
Mhm.
Może ten chleb jest bardziej, ta bułka jest bardziej mm, taka mm, twardsza może. Nadal jest miękka i się da zjeść łatwo, Ale tak w porównaniu do tych w Stanach to jest porządniejsza bułka.
Tak, tak, dokładnie i um, właśnie fajnie, że dało się zjeść bez, na szczęście się nie ubrudziłam, bo czasami jak idziesz do restauracji, to jest właśnie, jak mówiłeś kiedyś, że z, z nożem i z widelcem trzeba jeść, więc na szczęście tutaj nie mieliśmy tego problemu.
Mhm. Mhm.
No i taki smaczny, na szybki lunch polecam. Dajcie znać, co wy myślicie właśnie o tej marce, jakie są wasze ulubione burgery i co polecacie, żebyśmy spróbowali następnym razem też.
Tak. I czy macie w ogóle Pasibusa w waszym mieście? Jesteśmy pod stadionem i Monika chce wam coś powiedzieć.
Jesteśmy właśnie tak pod stadionem i tu są food trucki. Nie wiem, czy macie w swoim mieście. No tu w Warszawie często są.
Czy wy to macie w Polsce food trucki?
Tak, w dużych miastach chyba.
<laughs> Znaczy, to jest żart. <laughs> Oni się ze mnie śmieją, że ja mówię takie rzeczy.
Okej, nie, nie. I tutaj mamy bardzo duży rodzaj, e, bardzo dużo smażonych, słodkich, słonych, cokolwiek możecie wyobrazić pewnie. Jest tutaj właśnie duży wybór.
To okej, to gdzie my idziemy? Idziemy, bo właśnie chcemy spróbować burgera, ale, ale skąd?
Tak. Dokładnie. Właśnie zaraz to się znajdzie. Przypomnę sobie nazwę.
<laughs> Bydło i coś tam powidło? Bydło?
Tak, bydło i powidło.
Coś z bydłem?
Tak. <laughs> Coś takiego zawsze mi się miesza to.
Jak ja słyszę bydło, to myślę o jakimś takim, takim dresiarzem, taki wiesz, taki, taki, taki napakowany, tak no jakie coś, bydło.
Zaraz powiemy, powiemy. Bull? A, o, okej. Like a thug? Like a gym? Like a... Okej, co chodzi na siłownię?
Wiesz, a ma ogoloną głowę i tak jest muskularny i nie może dotknąć plecy, bo ma tak dużo mięśni.
Okej, zobaczymy, czy to jest... Zobaczymy, kto nam zrobi tego burgera. Może taki właśnie.
<laughs> Albo może te burgery są zrobione z, z takich dresiarzów.
To by było coś ciekawego na pewno.
<laughs>
Byś spróbował takiego?
Ach, ja nie wiem, pewnie by smakował jak papierosy i wódka. <laughs>
Okay, tak, a, jest. Bydło.
To to jest to miejsce, okej.
Bydło, powidło. I oni mają restaurację też, bo mają trzy restauracje.
To...
To jest idealny burger. Zobaczcie, wszystko jest ładnie ułożone. Bardzo fajnie zaprezentowane. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie zaraz. <laughs> Ale super.
Okej, to idziemy znaleźć miejsce, żeby to zjeść. Jest, jest dzisiaj dosyć gorąco, nie?
Idealnie na takie coś, moim zdaniem.
A, na takie z tymi food truckami.
Tak.
Mhm, tak.
W końcu się czuję, że to lato, nie? Także jesteśmy na dworze, jest ciepło, jest dużo jedzenia.
Tak, tak, tak. Mhm.
Mm. O, ładnie pachnie.
A, ale nie ma sosu. Uh-oh.
A ja mam jakąś majonez.
Ale...
A jest jakiś barbecue czy coś pod spodem.
Okej. O, barbecue, tak, dobra. Mhm.
Mhm.
O, na górze też, okej.
Mhm.
Zobaczymy zaraz.
Na pewno będzie pyszne. Bardzo dobre rzeczy słyszałam o tym miejscu. W ogóle wszyscy rekomendują, więc mam nadzieję, że nie zawiodą nas.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Jak się mówi, I'm gonna sink my teeth into this po polsku.
Ehm,
<laughs> Chyba nie ma coś takiego.
za ugryzem, nie wiem.
<laughs> Tak, wpierdolę to.
Mm.
<laughs> <laughs> Więc oj, przynajmniej będziemy mieli stół tym razem.
Yeah. Można tak powiedzieć. No tak, nie na kolanach.
Bo wcześniej bez stołu, tak, tak, tak. Bez stołu to nie to samo.
Ciężko było.
Okej, to zobaczymy, jak te burgery smakują.
No ładnie się prezentują. Od razu plus.
Tak, i nawet mają taki patyczek.
Nie mamy chusteczek.
Uh-oh. Mmm. Mmm.
Wow!
O, wiesz co? Mm.
Pierwszy gryz. Dobry?
Wow. I o, bułka idealna.
Okej.
Mhm. Bardzo miękka.
Ojej, taki... Mm.
Dobry ser, jakiś ko słodki kozi ser.
Mhm. A ja klasyczny oczywiście.
Mhm. Mhm. No rzeczywiście takie słodkie, no dobra.
Mm.
Że ja myślę, że w Stanach ogólnie jedzenie jest słodsze.
Mhm.
Że nawet obiady są słodkie czasami.
Tak, to prawda.
I to akurat właśnie ma, ma taki smak, że to jest burger, ale, ale jest słodki.
Mm, pycha.
Mmm, ta bułka.
Smaczna bułka.
Mhm.
Mhm. Mięso bardzo soczyste.
Mhm.
Troszeczkę za dużo majonezu, bym powiedziała.
<laughs>
Trochę za dużo. I to ode mnie, wiesz, to dużo znaczy, bo ja lubię bardzo majonez.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Dla mnie nie ma czegoś takiego jak za dużo majonezu.
No w sumie masz rację.
<laughs> Zawsze jest za mało majonezu. Wiesz, najgorsze jest to, jak zamówisz frytki i mówisz, żeby przynieśli też ketchup.
Mhm.
Przyniosą ci te frytki bez ketchupu i mówisz, czy, czy mogę ten ketchup, i potem czeka, żeby jeść te frytki.
Mm.
I te, te frytki stygną.
Mm.
I oni potem zapom zapomnieli w ogóle o tych frytkach.
O tym. Mhm.
Mm.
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 No, mi bardzo smakuje.
Tak, jeszcze takie...
Dużo cebuli mam, to też mi smakuje. <laughs> Lubię cebulę.
<laughs> Mhm. Szkoda, że nie, nie ma buraków. Że mięso jest takie mm, czerwone w środku.
No właśnie, nie pytali, jak chcemy.
No, nie masz, nie masz wyboru, nie masz wyboru.
Zwykle pytają. <laughs> Jesz to, co dają.
No, ten jest tak mocno czerwony, myślę. A twój?
Dosyć. Mhm.
Mm.
Też, ale mi to nie przeszkadza. Dla niektórych przeszkadza, więc lepiej powiedzieć może.
Mhm. Mhm.
Bo na przykład moja siostra nie lubi takiego czerwonego.
Mhm.
Stejki też lubi, woli takie dobrze ugotowane, nie czerwone.
A wiesz, jak mówimy rukole po brytyjsku?
Rocket.
No.
To, co to jest w ogóle? Ja zawsze myślałam, że to jest źle przetłumaczone.
<laughs> A wiesz, a w Stanach wiesz, jak się nazywa?
Arugula.
Ja mhm. Miałem filmik właśnie, mówiłem, że arugula dla mnie brzmi tak jak jakiś clown ma taką trąbkę, taką arugula. <laughs> A rocket, co oni zwariowali?
Hmm. Co to jest w ogóle?
I Elton John, on jest Anglikiem i on ma taką piosenkę Rocket Man.
Rocket. Mhm.
To co to jest? O tej sałacie?
<laughs>
<laughs> Dosyć tłusty.
Mhm.
Mm.
Ale pyszne. A tu jest dosyć, ale dobry był ten ser? Bo to był kozi ser?
Bardzo dobre. Mhm.
Fajne.
Mówię, że to jest słodki.
Mhm.
Znaczy, ja bardzo lubię kozi ser.
Aha.
Bardzo dobre. Mhm. A też lubię jeść kozy. Nie wiem, czy jadłaś kozy.
<laughs> Mięso?
No.
Nie pamiętam.
Tak jak w Jamajce albo w, w Karaibach oni dużo jedzą e, koz, ko, kozów, kozów, nie wiem, ko, nie wiem.
A. Kus?
Kus, o.
Kóz. Dużo jedzą kóz na, na Karaibach.
Jajo mnie. Mhm.
Powiem tak, że to drugie miejsce było pyszne. Dużo lepsze niż uważam ten pierwszy.
Mhm. No wiadomo.
A czemu wiadomo?
No bo to jest taki, to jest restauracja, taki inny rodzaj, bym powiedziała, restauracji, bo Pasibus jest bardziej taki fast food, a to jest taka już taka established restauracja.
Mm. Aha.
Moi znajomi mi bardzo polecili to miejsce. I się sprawdziło, mieli rację.
Mhm. To jak, to jak będziecie w Warszawie, to wpadajcie. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
W Dworcu Zachodnim.
Okej, i my siedzimy w jakimś barze, jakieś takie mega polskie i właśnie chciałem zjeść takiego burgera, a, ale też wiem, że ten burger będzie...
Kolą, tak?
Nie, bez coli, bez coli.
Bez.
I ten burger będzie drobiowy?
Chyba tak.
Drobiowy, tak. Zobaczy, zobaczymy, albo może ze szczura, ale i tak zobaczymy, będzie dobre.
Zobaczymy.
Właśnie chcieliśmy zamówić takiego burgera. Ja przynajmniej chciałem zamówić, ja nie wiem jak ty.
To był mój pomysł chyba.
Był twój pomysł, okej.
I fajny dodatek jest e, ta muzyka, nie wiem, czy słyszycie, daje naprawdę fajny klimat.
Okay. <laughs> Tak, że wiadomo, że my jesteśmy w Polsce.
I też mam takie włosy dzisiaj, takie lata osiemdziesiąte.
<laughs> Takie disco polo, tak, tutaj czas się zatrzymał, są lata, lata dziewięćdziesiąte i będziemy jedli burgera z lat dziewięćdziesiątych. <laughs> Okej, to to jest właśnie to, to jest właśnie, to jest tak, to jest właśnie to, co chciałem, że w takim trójkącie i że trzeba najpierw zjeść widelcem, albo, znaczy nie wiem, zobaczymy jak to, jak to zrobimy tutaj.
Nagrywasz? Dobra. Aha. Ale ciepłe jest też. Jest bardzo, nie, gorące nawet bym powiedziała.
Ale jest cie... Tak, tak, to jest właśnie cebula prażona.
I to jest um, cebula. Mhm. E, sałata lodowa.
Wiesz co, pierwszy raz widziałem, że ludzie dodają taką cebulę do, do wszystkiego w Polsce w latach dziewięćdziesiątych, tak.
Tak. Hot dogi. Mhm. No dobra, to co?
Ja, ja tak pomyślałem, wow, oni są geniuszami. Okej, to próbujemy, co?
Mhm.
Mm. Mm. Ja myślę, że to jest wszystko z mikrofali, tak myślę. <laughs> I nawet mamy te takie serwetki, które są takie mega cienkie.
Mhm.
Nie wiem, ale...
Ale smakuje dobrze.
Mm?
Pomieszane sosy.
Mhm. Mm.
Muszę spróbować tak pełen efekt. Nie mogę z widelcem jeść.
Mm. Mm.
I to jest taka kajzerka taka zwykła.
Mhm. Mi smakuje.
Znowu się ubrudzę.
Czy ja akurat uwielbiam takie hamburgery. <laughs> Nie wiem czemu. Przez to, że mi przypominają mojego dzieciństwa. Jak przyjeżdżałem do Polski.
Chyba mi przypomina ten sos właśnie. Co to jest majonez?
Mhm. Majonez i ketchup chyba? Majonez i ketchup, no.
No, niezłe.
Ja co wiesz.
Ale faktycznie masz rację, to, to jest typowe takie.
Uh-huh.
No, to mi przypomina.
Mhm.
Tylko brakuje kapusty.
No właśnie.
<laughs>
Nie wiem, czy to jest ten majonez, czy sos, czy bułka, czy wszystko razem, ale smak dzieciństwa.
Mhm, mhm.
Bo ja wiele razy tutaj przyjeżdżałam, jak z rodzicami gdzieś podróżowaliśmy, to to był taki główny punkt zbiórki takiej. Bo nie z Ostrołęki tam nic nie jeździło, więc musieliśmy przyjechać do, do Warszawy z Ostrołęki i stąd pojechać dalej na jakieś wycieczki czy kolonie właśnie.
Mhm. Mhm.
I tylko takie rzeczy były wtedy w latach takich już nie dziewięćdziesiątych, ale tak early two thousands, dwa tysiące piąty, no to jeszcze wczesne, jeszcze tak się nie rozwinęło.
Mhm.
A teraz jest McDonald's na tym dworcu, więc...
No, tak.
<laughs>
Wszędzie jest McDonald's.
Mhm.
Myślę, że dawniej McDonald's to było takie wow.
Mhm.
Takie coś specjalnego. A teraz to jest wszędzie.
Ale nie, nie, jak w twoim mieście jest McDonald's, to już wiesz, że to nie wioska, tylko porządne miasto.
<laughs> Mm.
Bo nie każde miasto ma McDonald's, tylko te większe.
Nie. Ale, ale tutaj w Warszawie to są, nawet w centrum jest tam kilka tych McDonald's.
Mhm.
No tak.
Kurde. Nie wiem, dlaczego założyłam białe spodnie.
<laughs> No, ale przynajmniej nie mogą widzieć te spodnie, to jest okej.
Dobrze.
Mhm. Jak widzicie, ten, ten burger jest taki, wiesz, taki cienki, ale wiesz, dla mnie, dlatego ja lubię takie burgery przez te warzywa i przez ten sos.
Ale smaczne. Mhm. Bo nie są takie ciężkie. Mhm.
<laughs> I ta bułka też. To jest taka, taki burger, jak twoja babcia by ci zrobiła.
Mhm. To jest idealne właśnie, bo szybko dostaliśmy.
Mhm.
Więc zamawiasz, dostajesz od razu prawie, nie musisz długo czekać. I o to chodzi, bo tu jesteśmy na dworcu i chcesz coś szybko zjeść.
Wiesz co, ten burger <laughs> smak, smakuje jak pasztet. <laughs>
Nie, ale to razem nie, bym nie powiedziała, że samo bym zjadła na talerzu.
To ogólnie jak oceniasz?
Ciężko mi powiedzieć, bo mi smakuje.
Że tak.
Tak to ta, naprawdę, ja nie sądziłam, że całego zjem, ale mi smakuje, naprawdę.
Mm. Jak mamy porównywać do amerykańskich burgerów, to, to, to nie jest. Nie.
Nie, nie można. Ale...
Ale ja myślę, że to było w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Wiesz, ja myślę, że każdy w Polsce chciał, wszystko to, co było amerykańskie, było fajne. Każdy chciał jeść takie rzeczy, albo, albo mieć takie amerykańskie rzeczy. Jak ktoś widział w telewizji, że jedzą burgery i oni po prostu chcieli to stworzyć w jakiś w swój sposób. A, i właśnie to jest to chyba.
Ale śmieszne to, że po prostu się nazywa hamburger.
Mhm.
Że właśnie tak jak mówisz, ale po prostu nazwa to jest hamburger i, i Coca-Cola też jest wszędzie.
Mhm.
Wszędzie jest Coca-Cola.
Mhm. Mhm.
I tutaj taki ameryka- pseudo-amerykańskie, ale w sumie to jest kompletnie co innego.
Aha. Mhm.
Że to jest taki wizerunek.
Mhm.
Że to jest, się sprzedaje.
Mhm.
No ale właśnie nie wiem, czy bym specjalnie tutaj przyjechała, żeby to zjeść, ale
Właśnie tak zrobiliśmy dzisiaj. <laughs>
byliśmy, głod- byliśmy głodni i się najem, ale nie, nie myślę, że mi to zaszkodzi.
Mm.
Chyba nie.
Nie. No to taka większa bułka po prostu i nie takie tłuste.
Mhm. No.
Najmniej tłuste chyba ze wszystkiego, co jedliśmy.
Mhm. Takie dietetyczne. I tylko sześć złotych.
No właśnie.
What a deal.
Jak porównywam doświadczenie, że, czyli experience, to to było najciekawsze.
<laughs> No.
Bo jedliśmy w galerii taki fast food, jedliśmy food truck i to też dosyć fajnie było, ale się przyzwyczailiśmy, to jest takie typowe, takie amerykańskie bym powiedziała, to jest takie typowo polskie.
Mhm. Było fajnie. Mhm.
To jest coś pięknego.
Mhm. I dlatego jesteśmy w Polsce. Nie wiem jak ty, ale dlatego lubię Polskę, bo jest Polska.
Tak.
Okay.
Więc to jest idealne zakończenie tego filmiku.
<laughs> I to jest bardzo polskie. Już spróbowaliśmy wszystkie burgery i teraz jest czas, żeby powiedzieć, co myśleliśmy o nich. To jakie wrażenia, które, który, który ci się najlepiej smakował?
Smakował ten e, bydło i powidło.
Tak, to było najbardziej taki quality, że takie, wiesz, dobra jakość.
Tak, jakość, że warto ceny i w ogóle mi się bardzo podobał prezentacja, był ładnie ułożony i bardzo dobrze smakował.
Tak. Mhm.
Mięso było dobre też.
Mięso było takie, o, bardzo dobre, jeszcze takie czerwone w środku.
Prosto z grilla. Mhm.
E, myślę, że najmniej mi smakowało tak naprawdę to e, ten pierwszy, pasibus, tak, ten pasibus to mi najmniej smakował, a i ten taki mega polski burger tutaj z dworca, to jest inny styl w ogóle, to nawet nie wiem, czy, mo czy możemy porównywać te...
Inny klimat, ale nie czuję, że było zrobione z sercem od tej pani.
Tak. <laughs> Ja nie wiem.
Ta, ta pani po prostu <laughs> za blaną.
Ja nie jestem pewny, On, ona tak, ona tak, wiesz, co wy chcecie?
Nie. <laughs> Ale, ale nie, jak dała, to tak z uśmiechem nawet.
<laughs> Ale og- tak, było. Tak, tak. Musiała się rozkręcić.
I tego się nie spodziewałam. Tego, nie, ja mówiłam, że ona zaraz nas wyrzuci stąd, za to, że wiesz, nie wiem, coś jej nie pasuje.
<laughs> A. Aha.
A tak nie było.
Nie, nie, było fajnie. I mieliśmy całą salę dla siebie, żeby nagrywać.
Muzyka.
Tak, tak klimat. To ogólnie się cieszę, że to zrobiliśmy.
Ja też, tak.
Było fajne, fajne doświadczenie. A, i mogliśmy jeść burgery. Ja, ja tak szczerze mówiąc, ja rzadko zamawiam burgery.
Ja staram się nie <laughs> jeść, ale
To, to był, <laughs> to był, to był Moniki pomysł, to wiesz.
tak to był. <laughs> Przyznaję się. No i chcemy wiedzieć też, jakie wy burgery wolicie, lubicie, co myśleliście o naszym wyborze. Yy, czy woliliście, żebyśmy coś innego może spróbowali, jakieś inne, ale też chciałam powiedzieć, że jest dużo różnych burgerów. Tak naprawdę, że rodzaj się nie kończy, bo są też wegańskie, różne po prostu przeróżne, nie tylko z mięsem, więc też może być kolejny filmik o takiej wege opcje, no ale dajcie nam znać, co mamy spróbować następnym razem.
I dajcie nam znać w komentarzach, kiedy był ostatni raz, czy jedliście takiego mega polskiego burgera, tak jak z dworca.
Dzięki, że oglądaliście nasz filmik dzisiejszy. Pamiętajcie, żeby subskrybować do Dave'a kanał, dajcie łapkę w górę albo kciuki, jak <laughs> Dave mówi. Zostawcie też komentarz, jestem ciekawa waszych opinii. No i też możecie mnie znaleźć oczywiście na moim kanale. I do zobaczenia!
Tak, Monika Zieliński, nie zapomnijcie, subskrybujcie!
<laughs> Pa!